Mamy wizję przyszłości. Wiemy, dokąd my chcemy dojść. To jest jeszcze właśnie ta motywacja, o której przed chwilą em, wcześniej trochę powiedziałem. I co z tą motywacją? No ta motywacja raz jest, raz jej nie ma, raz jest, raz jej nie ma i jest taka sinusoida. I, i co robić wtedy, kiedy jej faktycznie może zabraknąć? Tutaj kluczowe może się okazać siła twojego pragnienia. Jak bardzo ty pragniesz tego celu. I to nie jest w tym momencie opieranie się na motywacji samej w sobie, bo jeżeli jej nie będzie, to co wtedy zrobisz? Odpuścisz? Jeżeli pragniesz realnie i szczerze osiągnąć ten cel, to nawet jak będzie niska motywacja, to nie opieraj się na motywacji, bo w tym momencie motywacja jest przereklamowana, ale opieraj się na sile swojego pragnienia, na swojej determinacji i na swojej wytrwałości i na tym, co ty tutaj stworzyłaś na, na tym warsztacie, co napisałaś, zapisałeś, w jaki sposób ty sobie to usystematyzowałeś. Jeżeli wejdziesz w to głębiej, to motywacja niech spada na drzewo. Ale to siła twojego pragnienia sprawi, że ty będziesz w stanie zrobić nawet coś drobnego, coś małego. Ale zrób to. Poczujesz, kiedy będzie można odpuścić, ale nie odpuszczaj na początku, bo to właśnie wtedy na początku zbyt wiele osób odpuszcza. Nie bądź jedną z tych osób. Tym bardziej, skoro już jesteś dzisiaj na tym szkoleniu.